Śląski CyberHackathon 2023 jest pierwszym tego typu wydarzeniem na Śląsku. Jego celem jest ukazanie społeczeństwu, ale również uczestnikom zagrożeń płynących z cyberbezpieczeństwa, z cyberzagrożeń, również wpływu tej cybertechnologii na nasze życie zwykłe, na nasze życie prywatne, ale również zawodowe. Dzisiaj, pierwszego dnia CyberHackathonu, zaprosiliśmy na CyberPoligon, czyli właśnie takie zawody młodych ludzi ze szkół średnich. Będą współzawodniczyć, będą odpierać cyberataki. Eksperci pojawią się w dniu jutrzejszym.
W dzisiejszym Cyberpoligonie biorą udział drużyny z wszystkich najważniejszych spółek z sektora wydobywczo-energetycznego. Zadaniem drużyn jest zdobycie jak największej ilości punktów w realizacji różnego rodzaju zadań związanych właśnie z cyberbezpieczeństwem. Te zadania dotyczą bezpieczeństwa systemów operacyjnych oraz systemów automatyki przemysłowej.
Politechnika Śląska została po to utworzona, aby wspierać rozwój przemysłu, rozwój regionu, a cyberbezpieczeństwo to jest jeden z najważniejszych problemów, który w tej chwili przed nami stoi, przed obywatelami, ale także przed wszystkimi firmami, które działają i można powiedzieć praktycznie we wszystkich obszarach działalności gospodarczej. Stąd też niezwykle ważna rola, aby nasi naukowcy uczestniczyli w procesach związanych z kształceniem przyszłych specjalistów w zakresie cyberbezpieczeństwa, ale przede wszystkim, aby każdy absolwent Politechniki Śląskiej, który będzie rozpoczynał pracę, miał świadomość zagrożeń czyhających na niego i był przygotowany, w jaki sposób zareagować w takich sytuacjach.